Potraw pijemy Pepsi, nie tylko od święta.
Okazuje się, że my elfy wolimy smak Pepsi.
To smak sprawia, że zimą też wybieracie Pepsi. Dziękujemy.
Poniosło cię? Wcale nie! Świętuj po swojemu z szybką pożyczką od Vivusa. Teraz nawet 2,5 tysiąca złotych za darmo. Wejdź na www.vivus.pl. Vivus.pl. Żyj po swojemu.
Sprawdzony od lat Vizir to także dziś sekret śnieżno-białych ubrań. Teraz sprawdź Vizir w płynie, który z każdym praniem pomaga dbać o idealną biel Vizira i żywe kolory, jednocześnie nie pozostawiając smug. Vizir. Bielsze nie będzie.
Zapraszamy na największą wyprzedaż w roku w sklepach Neonet. Telewizor LG 49 cali 1599 zł. Huawei Shop X 999 zł. Kuchenka mikrofalowa Amica 222 zł. I setki mega okazji. Tylko dzisiaj w sklepach Neonet.
Zupka zjedzona. To ubierajcie się.
W kuchni na Twoją miarę łatwiej przygotować prezenty od serca, nie tylko od święta. IKEA. Dla tych, którzy chcą żyć po swojemu.
Twój magnez to suplement diety czy lek? Gdy męczą cię objawy niedoboru magnezu, drżenie powiek, nerwowość, kurcze mięśni, sięgnij po lek Magne B6. Magne B6 zawiera kofaktor zwiększający przyswajanie magnezu nawet o dodatkowe 40%. Magne B6 to najczęściej wybierany lek magnezowy w Polsce. Zapytaj o niego w aptece.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Twoja miłość, świat, który pokazujesz i kwas ALA, składnik mleka Enfamil wspierają prawidłowy rozwój Twojego dziecka i jego mózgu, bo nie możesz się doczekać, aż Twoje dziecko zrobi następny krok.
Do mojego gabinetu trafia wiele kobiet po 50 roku życia, u których często dochodzi do złamań osteoporotycznych. Sama też jestem w grupie ryzyka. Aby wzmocnić moje kości, sięgnęłam po Molekin Osteo. Suplement diety Molekin Osteo zawiera naturalny wapń z alg atlantyckich, wysoką dawkę witaminy D3 oraz witaminę K2MK7. Takie kompleksowe połączenie nazywane jest trójkątem dla zdrowych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Przedstawiamy nową limitowaną edycję Rexona Williams Racing. Pierwszy na świecie antyperspirant, który uwalnia świeżość przy każdym ruchu.
Byś zawsze był gotowy na to, co nastąpi. Ochrona, która utrzymuje cię w ruchu. Rexona. Niezawodna ochrona.
Ho, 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 ho!
Na pewno jesteś świętym Mikołajem?
Najprawdziwszym.
To powiedz coś po fińsku.
Borchat Joululahja.
Co to znaczy?
Najlepsze prezenty na święta.
W cyfrowym Polsacie ponad 170 kanałów. Na start 3 miesiące bez opłat. Do tego telewizor LG Smart TV na raty. I mobilna telewizja z serwisem Cyfrowy Polsat Go w cenie.
Cyfrowy Polsat.
Ta oferta dostępna także w Smart Dom.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na kaszel Fosidal.